Marta Wągrowska.
I Karol Oryszyński. Witamy w programie Fakty z Rewala.
Dziś między innymi o
Rewalskim Amfiteatrze i turnieju koszykówki.
kabarecie Limo. Rewalski amfiteatr lata świetności ma już z pewnością za sobą. Dziś bowiem straszy swym wyglądem.
Amfiteatr to jeden z głównych ośrodków rozrywki w Rewalu. Odbywają się tam między innymi koncerty muzyczne i występy kabaretów. Niestety jego stan pozostawia wiele do życzenia, na co skarżą się turyści. Turyści.
No stan jest opłakany, tak mi się wydaje. No mógłby być lepszy. W końcu tyle koncertów się tutaj odbywa.
Trochę tak mało kolorowo, mało ciepła w sumie, tak. Trochę tak obskurnie.
No jakieś liście, kałuże tu jakieś, jakieś trochę brudno tu, no ale jak posprzątają, może coś z tego będzie. No.
O komentarz na temat stanu amfiteatru poprosiliśmy dzierżawcę obiektu.
Ławki były połamane, teraz jak widać są wymienione. Do schodów, no nie wiem, schodów są razem raptem cztery stopnie, nie mamy zastrzeżeń. Co roku malujemy budynek. To, że jest amfiteatr niezadaszony, nigdy nie był zadaszony i pewnie nigdy nie będzie, bo jest to amfiteatr w parku, dlatego stan jego wygląda tak, jak wygląda. Dzisiaj padają liście, jest sucho, kurzy się. To jest normalna rzecz na plenerowych imprezach, a takim jest amfiteatr w Rewalu.
Rewalski amfiteatr mógłby być wizytówką miasta. Niestety, straszą stare deski na scenie, połamane ławki i dziury w ogrodzeniu. Czy naprawdę nic z tym nie można zrobić?
Robimy to, co, to, co możemy i na co pozwalają nam fundusze. Wymienione zostały trzy lata temu deski na podłodze, jest nowa instalacja pod potrzeby gwiazd, każdej gwiazdy na zasadzie, że przyjedzie do nas grupa, która potrzebuje odpowiednią moc, odpowiednie zabezpieczenie prądowe i może tutaj wystąpić.
Dzierżawca zapewnia nas, że amfiteatr jest w dobrym stanie i że wciąż trwają prace modernizacyjno-naprawcze. Mimo to wciąż nie widać ich efektów. Ławki nadal są połamane, a scena nadal zakurzona. Dla Faktów z Rewala, Maria Najda.
Stacjonują na wieżach i swoim sokolim wzrokiem obserwują kąpiących się turystów. O kim mowa? O ratownikach.
Na plaży pomiędzy Trzęsaczem a Śliwinem stoi sześć wież obserwacyjnych. Nad bezpieczeństwem turystów czuwa dwudziestu sześciu ratowników. Jednym z nich jest dwudziestoletni Sebastian z Sosnowca. Od dwóch lat przyjeżdża nad Rewalskie Wybrzeże, aby pełnić funkcję ratownika. Na miesiąc dostaje sześćset złotych, co nie jest dużą kwotą za ratowanie ludzkiego życia. Mimo krótkiego stażu przeżył już wiele fascynujących historii. A co najbardziej denerwuje go u turystów?
E, U turystów najbardziej denerwuje mnie bezmyślność. Wchodzą do wody, nie wiedzą, jakie są niebezpieczeństwa. No, no i ogólnie najbardziej nam zależy na dzieciach. Dziecko wchodzi razem z rodzicem, rodzic się obróci, fala zabierze dziecko w morze i tak się to kończy.
A czy często zdarzają się pijani turyści, którzy mimo swojej nietrzeźwości wchodzą do wody?
E, tak, zdarzają się pijani turyści. Co najgorsze, nie tylko e, alkohol, ale jeszcze środki odurzające innego typu.
Często dochodzi też do bójek ratowników z turystami, którzy za nic sobie mają przepisy bezpieczeństwa i przestrogi ratowników. Jak widzieliśmy, praca ratowników jest bardzo ciężka i odpowiedzialna. Na co dzień mają do czynienia z pijanymi i bezmyślnymi turystami. Czy taka sytuacja jest tylko w Rewalu? Wątpię. To codzienność dla ratowników nad Bałtyckim Morzem. Dla Faktów z Rewala Martyna Modzelewska.
Rewal co roku przyciąga masę turystów i to dzięki nim się rozwija. O tym, co im się podoba w tej nadmorskiej miejscowości, a co nie, Ewa Żerebiec.
Co pani się podoba w Rewalu?
Plaża. Plaża. Plaża nam się podoba, morze nam się podoba.
Najlepszy to jest wypoczynek, pogoda i tak dalej, nie? No i miła atmosfera w Rewalu.
Można spotkać bardzo fajnych ludzi, wypocząć, zwiedzić fajne miejsca, okoliczne miasteczka.
Ogólnie no, jest klimat bardzo dobry.
Co się pani podoba w Rewalu? Przede wszystkim morze, to na pewno. No co jeszcze? Pogoda do tej pory była super, nie wiem, jak teraz będzie. Dużo atrakcji dla dzieci, dużo atrakcji, także chyba właściwie to wszystko.
Czy jest coś, co paniom się nie podoba?
E, to znaczy zanieczyszczona ta plaża, trochę pety i takie inne rzeczy.
A nic mi tu się nie podoba, ale laty mi się podobają. Mi się nie podoba to, że nie można samemu bez dowodu jeździć takimi o czterokołowcami takimi.
No nie podoba mi się to, że muszę jutro wyjechać.
Pytane przez nas osoby mówiły o pięknej plaży w Rewalu. Tylko nieliczne wspominały o brudzie i zatłoczonych ulicach. Czy rzeczywiście Rewal jest najpiękniejszym nadmorskim miasteczkiem? A może turyści są zbyt mało krytyczni? Dla faktów z Rewala Ewka Żerebiec.
Salwy śmiechu i żywy entuzjazm wzbudził występ kabaretu Limo. Relacja z rewalskiego amfiteatru Justyny Puchalskiej.
Kabaret Limo powstał w Gdańsku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Pięcioosobowy amatorski zespół występował już w całej Polsce. Grupa otrzymała wiele nagród, między innymi na krakowskim festiwalu Paka w latach dwa tysiące pierwszym i dwa tysiące czwartym. Rok temu zdobyła Grand Prix Lidzbarskich Wieczorów Humoru i Satyry. Liderem zespołu jest Szymon Jachimek.
A Limo zostało wymyślone, no fajnie, żeby nazwa była krótka, żeby wpadała w ucho, żeby ten... Ona nie ma tak naprawdę jakiegoś drugiego dna, że dajmy na to, kiedy była pierwsza próba kabaretu, to ktoś dostał w oko i miał limo. Nie, po prostu było tak, że jakieś wdzięczne, wdzięczne, wdzięczne słowo wyszło limo. I to tak.
Romek robił wszystko. Bił, gwałcił, palił, mordował, okradał. No taki człowiek renesansu.
Dzień dobry, będę panią dźgał.
Halo?
Tak, słucham.
Yy, Romek? Cześć, tu major Mirek.
Czuwaj, Mirku. Wybacz proszę hałasy, ale właśnie dźgam panią Czesię. Pani Czesiu, przepraszam na momencik.
Czy w życiu po, poza sceną jesteście też tacy śmieszni, czy może troszeczkę bardziej ponurzy, czy jak to jest?
Ja wierzę, że jesteśmy normalni. Ja generalnie już e, kiedyś właśnie mi się wydawało, bo też będąc zafascynowany kabaretami, że to muszą być w ogóle niesamowici ludzie. Znaczy, i, i, i są. E, ale okazuje się, że często, nie wiem, ludzie, którzy pracują w zusie <laughs> nawet, czy, czy w bankach, też mają swoje momenty wariactwa, swoje momenty szaleństwa.
Chciałbym, abyśmy przestrzegali przyjętych zasad. Żadnego rzucania mięsem w piątki.
Ja wezmę handel narkotykami, mam konto na Allegro.
Świetnie. I trzeba zbudować taką, taką, taką kurczę, kolebkę patologii. No wiecie, taki, taki, taki inkubator taki, no.
Zbudujmy zatem blokowisko.
O.
Zaskakują wszystkich swoimi zabójczymi skeczami. W Rewalu też zabili wszystkich śmiechem. Mimo że nie mają śliw pod okiem, nazywają się Limo. Dla wiadomości z Rewala Justyna Puchalska.
Z czym kojarzy nam się Francja? O tym z mieszkańcami Rewala rozmawiał Oliwier Pawlicki.
Z czym się kojarzy Francja?
Francja? Mm, z wieżą Eiffla.
O matko, z winem, z wieżą Eiffla, z jakimiś przytulnymi kawiarenkami, z uroczymi Francuzami również.
Francja z Marianną.
No Edith Piaf też może być, e, jeszcze może być e, e, Jean-Paul Belmondo, dobry francuski aktor.
Z czym się kojarzy Francja?
Ja tego to wie pan nie wiem, bardzo jestem taka nieuświadomiona.
Wspaniałą kuchnią, pięknymi kobietami, z lazurowym wybrzeżem, wspaniałym filmem, kinem, luzem i piękną kulturą, tradycją, historią.
Jaki jest najsłynniejszy przysmak francuski?
No mi się kojarzy żabia łódka.
Francuski? A nie wiem, co jest. Spaghetti?
Bo ja wiem.
Ślimaki. Żaby. Raczej żaby.
No przysmaki, no to wiadomo, żabie łódka, ślimaki.
Jaka jest najsłynniejsza postać francuska dla pani?
Eee, myślę, że de Gaulle.
No Edith Piaf.
Na przykład no, Materazzi, Zidane i te takie inne, nie?
Ludwik czternasty?
Nie mam pojęcia. O, jest. Um, ten aktor. O, Depardieu.
Turyści w Rewalu głównie kojarzą Francję z żabimi łódkami, z wieżą Eifflą, z aktorami, z piosenkarzami. Ta wiedza oczywiście jest stereotypowa, lecz lepsza taka niż żadna. Dla faktów z Rewala, Oliwier Pawlicki.
A teraz zapraszamy na sport. Trzecia edycja Run and Gun Streetball Tour odbyła się w Rewalu. Zapraszamy na relację Mateusza Święcickiego i Marty Czarnoty.
W trzeciej edycji rozgrywanego w Rewalu turnieju koszykówki Run and Gun Streetball Tour po raz drugi zwyciężył zespół Bracia Rysia ze Stargardu Szczecińskiego. Turniej zgromadził dziesięć amatorskich drużyn z województwa zachodniopomorskiego. Rozpoczął się rywalizacją indywidualną w rzutach za trzy punkty i z połowy boiska. W tej ostatniej konkurencji wygrał Michał Kowalik z drużyny Malwa Team. Za ten celny rzut dostał sto złotych. W turnieju głównym w meczu o trzecie miejsce Malwa Team wygrała po dogrywce dziewięć do ośmiu z zespołem Ciepłe Janki. Decydujący punkt zdobył Piotr Wójcik. W finale zmierzyły się drużyny Bracia Rysia ze Stargardu Szczecińskiego, na boisku grają w białych koszulkach, i Bad Boys ze Słupska. Walka od początku była bardzo zacięta. Obydwa zespoły na przemian obejmowały prowadzenie. W normalnym czasie gry wynik brzmiał trzy do trzech. Sędzia zarządził dogrywkę, w której po dwudziestu sekundach dynamiczna akcja Michała Trypucia, zakończona celnym rzutem spod kosza, przyniosła zwycięstwo graczom ze Stargardu Szczecińskiego. Trzy pierwsze zespoły dostały upominki w postaci M P trzy i kosmetyków. Ponadto nagrody pieniężne w wysokości od dwustu do czterystu złotych. Zwycięska drużyna ze Stargardu Szczecińskiego zrezygnowała z występu w wielkim finale turnieju koszykówki ulicznej, który ma się odbyć dziewiętnastego sierpnia w Rewalu.
A teraz coś, na co czekają wszyscy turyści. Prognoza pogody dla Rewala. Oby tym razem dopisała.
Gracjana Piechula, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Mimo iż jestem nad morzem, nie mogę się kąpać, ponieważ powiewa na wietrze czerwona flaga. I to nie bez przyczyny, z powodu silnego wiatru i dużych fal. Dziś w Rewalu temperatura nie przekroczyła dwudziestu dwóch stopni Celsjusza, było wietrznie i deszczowo. Synoptycy przewidują, że w nocy również popada mały deszczyk, a wiatr będzie wiał z prędkością dwudziestu czterech kilometrów na godzinę. Zapowiadany jest również sztorm. Jutro będzie podobnie. Nad ranem temperatura wyniesie szesnaście stopni Celsjusza, a deszcz będzie padał do wieczora. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
To były fakty z Rewala. Żegnają się z Państwem i Karol Orszyński.
Marta Wągrowska.
No to co, może teraz pójdziemy na lody?
Świetny pomysł.